Michalski Arkadiusz, miło mi.
I na ile kilometrów pan dzisiaj szedł?
Na 10 kilometrów.
I jak trasa?
Znakomita, profesjonalna, świetnie przygotowana, zachwycony jestem.
Widzę tutaj medal złoty.
Tak, tak mi się udało dziś.
Czyli w kategorii pan wygrał.
Dokładnie tak.
A od dawna pan chodzi z kijkami?
Dzięki swojej żonie uprawiam ten sport około 2 lat.
Od 2 lat i czyli ma pan już jakieś doświadczenie. Trasa była wymagająca, prawda?
Myślę, że bardzo wymagająca była. Sporo podejść, także zobowiązujący dystans.
Czy będzie pan brał udział w kolejnych cyklach Grand Prix Ziemi Słupskiej?
Zdecydowanie tak, bardzo bym chciał, tylko wyjątkowo 30 kwietnia czas mi nie pozwala na to, inne obowiązki, żeby wystartować w Smołdzinie, ale do kolejnych się przymierzamy. Razem z żonką.
A jak małżonce poszło?
Myślę, że bardzo fajnie. W swojej kategorii wiekowej nie wiem, które miała miejsce. Na podium jej nie wywołano, także spojrzymy na stronę internetową i zobaczymy, które miejsce zajęła.
Dobrze, dziękuję w takim razie.
Było mi bardzo miło, dziękuję również.